Możemy więc stwierdzić, kiedy dochodzi do zamieszek na tle rasowym, ponieważ są na to nagrania. Możemy też zauważyć, że w kraju dochodzi do podpaleń, zwłaszcza na liniach kolejowych, bo jest na to mnóstwo nagrań. Widzimy wiele dowodów niezadowolenia ludzi w Rosji, rosnące napięcia i coraz więcej walk, zwłaszcza wśród oligarchów. Widać to na przykładzie dagestańskich polityków w rosyjskim rządzie, skonfliktowanych z Kadyrowem, przywódcą Czeczenów. To, że stało się to publiczne i walki nie są ukrywane, pokazuje, że sytuacja w Rosji jest naprawdę poważna. Putin, historycznie rzecz biorąc, jedną z kluczowych ról, jakie odgrywał dla oligarchii, było bycie spoiwem. Wszyscy na nim polegali, a cała presja spoczywała na nim i na Janie, ale to właśnie on był powodem, dla którego nie walczyli ze sobą, ponieważ moderował to, co się działo, jednak widzimy, że wycofał się z tej roli. On chyba nie zdaje sobie sprawy, że sytuacja tak się pogarsza i walki oligarchów mogą w każdej chwili przerodzić się w rozlew krwi.
Zanim przejdziemy dalej, proszę, nie zapomnijcie kliknąć przycisku Lubię to. Niektóre z naszych filmów są narażone na nieprzychylność botów Putina, a wasze polubienia bardzo nam pomagają. Witam, dziś znów gości u nas Jason Gistmod, nasz pierwszy gość i pierwszy, który wraca, jest specjalnym korespondentem KeyPost. Witam wieczorem.
Miło cię znowu widzieć.
Przejdźmy od razu do rzeczy. Rano przedstawiłeś raport o problemach gospodarczych reżimu Putina, które powodują konflikty wśród oligarchów i mogą skłonić Putina do wycofania się z Ukrainy. Czy chciałbyś dodać coś do tego raportu?
W Rosji dzieje się teraz kilka rzeczy, które moim zdaniem są za mało nagłaśniane na Zachodzie. Rosyjska gospodarka pogrążona jest w chaosie. Choć Rosja deklaruje wzrost, w rzeczywistości ukrywa trudną sytuację. Profesor Henki z Uniwersytetu Johnsa Hopkinsa szacuje inflację w Rosji na około dwadzieścia siedem procent. Rosyjska gospodarka jest silnie zależna od ropy i gazu. Do tego stopnia, że to, co się teraz dzieje z sytuacją Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową Plus. Arabia Saudyjska ogłosiła zwiększenie wydobycia ropy, by obniżyć jej cenę, żeby ukarać te kraje, które nie utrzymały celu stu dolarów za baryłkę. Rosyjski budżet opiera się na cenie siedemdziesiąt dwa dolarów za baryłkę, a wygląda na to, że cena może spaść jeszcze niżej. To wywołałoby znaczne deficyty w Rosji i konieczność dewaluacji rubla, być może do sto dwadzieścia dwa lub sto trzydzieści pięć za dolara. Wyobraź sobie, że Rosjanie doświadczyliby dewaluacji waluty o dwadzieścia dwa do trzydziestu pięciu procent i inflacji dwadzieścia siedem procent. To są dość poważne problemy wewnętrzne i w tym momencie Rosja nie robi prawie nic, żeby to spowolnić. Bank centralny nadal podnosi kluczowe stopy procentowe. Obecnie to dwadzieścia jeden, wcześniej długo było osiem. Rząd rozdawał kredyty hipoteczne bez opamiętania, tworząc wielką bańkę na rynku, która w końcu pęknie.
Wielu ekonomistów obserwuje Rosję i widzi, że sytuacja może się szybko odwrócić. W samej Rosji widzimy narastające napięcia, wzmożone walki, zwłaszcza wśród oligarchów. Widać to na przykładzie dagestańskich polityków w rosyjskim rządzie skonfliktowanych z przywódcą Czeczenów Kadyrowem. To, że to wydarzenie było publiczne i walki nie są ukrywane, pokazuje, że sytuacja w Rosji jest bardzo poważna. Putin, historycznie rzecz biorąc, jedną z kluczowych ról, jakie odgrywał dla oligarchii, było bycie filarem. Wszyscy na nim polegali i cała presja spoczywała ostatecznie na nim. Ale to on był powodem, dla którego oni nie walczyli ze sobą, ponieważ moderował to, co się działo. Widzimy, że wycofał się z tej roli i nie wydaje się świadomy pogarszającej się sytuacji. I że walka wśród oligarchów może w każdej chwili, naprawdę w każdej chwili, przerodzić się w krwawą.
Wiem, że Arabia Saudyjska i Rosja miały konflikt dotyczący produkcji ropy. Dlaczego Rosja nie przestrzega wytycznych Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową dotyczących tego tematu? Wyższe ceny ropy są dla nich korzystne. Jaki mają więc dylemat?
Rosja jest więc w interesującej sytuacji. Już zapowiedziała, że planuje produkować mniej ropy, żeby zrekompensować te zastrzeżenia, które ma Arabia Saudyjska. Ale faktem jest, że Rosja przez cały dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci i prawie cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok próbowała znaleźć źródła dochodu. Po prostu nie mają zbyt wielu opcji. Przez te sankcje Rosja jest mocno ograniczona, a pozbywanie się ropy, sprzedaż ropy, to najlepsza opcja, jaką mają, więc nadal to robią. Stało się to dla nich znacznie trudniejsze ze względu na to, że w wielu przypadkach nie odbywa się to legalnie. Ale wciąż sprzedają ogromne ilości ropy i to jest jedno z niewielu rozwiązań, jakie mają, żeby zdobyć gotówkę.
Chyba trochę zmieniając temat. Widzieliśmy wiele doniesień o wojnie domowej między czeczeńskim przywódcą a dagestańskim miliarderem. Jak dużym zagrożeniem jest to dla Putina? Jak poważny to problem? I tak, jak postępuje ta wojna domowa?
W samej Rosji panuje wiele napięć. Przede wszystkim Kadyrow, przywódca Czeczenów, walczy o przejęcie dużej rosyjskiej firmy wartej setki milionów dolarów. W konflikcie z nim są rosyjscy urzędnicy z Dagestanu. Nie chcą, by Kadyrow przejął interesy, a ich walki wyglądają poważnie. W Rosji w zeszłym tygodniu wybuchły poważne zamieszki rasowe w Czelabińsku i innych regionach. Widzieliśmy różne rodzaje przemocy, a w zeszłym tygodniu w Czeczenii ktoś otworzył ogień do rosyjskich żołnierzy stacjonujących tam. Więc w samej Rosji dzieje się wiele rzeczy, które wskazują na to, że sytuacja w Rosji nie wygląda najlepiej.
Tak sądzę. Rosyjskie media również nie chcą o tym informować. Uważa się, że to mogłoby zwiększyć przemoc i więcej osób mogłoby podchwycić ten pomysł. Jeśli informujesz o sytuacji w Rosji,
Rosyjskie władze oczywiście starają się ukryć fakt, że sprawy nie idą dobrze. Oni, jak wszyscy, wierzą, że w Rosji wszystko jest wspaniale.
że ludzie mają wysoką jakość życia. Wiemy, że to nieprawda, bo dzięki Telegramowi ludzie publikują filmy na bieżąco. Więc możemy stwierdzić, kiedy dochodzi do zamieszek na tle rasowym, ponieważ są na to nagrania wideo. Możemy też stwierdzić, że w kraju dochodzi do podpaleń, zwłaszcza na kolei, bo jest na to mnóstwo filmów. Widać, że Rosjanie są niezadowoleni. Wielu może sądzić, że Rosjanie są spokojni i nie sprzeciwią się Putinowi. Zgadzam się, nie będzie masowego protestu, ale twierdzenie, że społeczeństwo popiera rząd, jest błędne. Widać to na wielu płaszczyznach. Widzimy to w wynikach wyszukiwania Yandex i Google, ale także w innych miejscach. Na przykład w zeszłym roku, kiedy Prigożyn, szef grupy Wagnera, wszedł do Rostowa i kiedy dotarł do Rostowa, zauważyliśmy, że ludzie nie mówili wracaj, nie obalaj rządu, ani że kochają czy popierają Putina. Ludzie przynosili mu jedzenie i wino oraz wodę jego żołnierzom, witając ich jak bohaterów. To zapewne zły znak. Ludzie w tym mieście, będącym rosyjskim centrum dowództwa południowego i wojny na Ukrainie, wspierają buntowników przeciwko rządowi. Jest wiele wskazówek, że w Rosji coś tętni pod powierzchnią, czego stąd nie widzimy zbyt dobrze. Ale coś, co może nagle zmienić działania Rosji, jeśli sytuacja się zaostrzy.
A także zamieszki, które mają miejsce w rosyjskich regionach etnicznych. Wiem, że wielu żołnierzy pochodzi z tego regionu i tam ginie. Zastanawiam się, jak bardzo te fakty są powiązane. Czy to wpływa, czy sytuacja wymyka się spod kontroli?
Rosja zachowuje się jak mocarstwo kolonialne. Więc technicznie rzecz biorąc, oczywiście każdy, kto jest w Rosji, każdy obywatel powinien być traktowany równo. W rzeczywistości to nie działa. Przykładem jest Buriacja. Buriaci to niewielka grupa, licząca około pięćset pięćdziesiąt tysięcy osób, zamieszkująca region zwany Buriacją. Jeśli pochodzisz stamtąd, masz siedemdziesiąt pięć razy większe szanse zginąć na wojnie w Ukrainie niż facet z Moskwy. Dlaczego tak jest? Buriaci mają azjatycki wygląd i są buddystami, więc dla Moskwy wydają się obcy. Są traktowani niemal jak obcokrajowcy i według rosyjskiego rządu łatwiej ich zastąpić niż etnicznych Rosjan, których Władimir Putin obawia się urazić.
Zaraz porozmawiamy o północno-koreańskich żołnierzach. Czytałem raporty o rosyjskich matkach zmuszających Putina do negocjacji wymiany jeńców. Zwłaszcza żołnierze pojmani przez Ukrainę w regionie Kurska, bo nie spodziewali się, że złapią ich Ukraińcy, prawda? I nie wiem, czy można to porównać do sytuacji sprzed upadku Związku Radzieckiego, kiedy to rosyjskie matki rozpoczęły protesty przeciwko wojnie w Afganistanie.
Czy to tylko szukanie podobieństw bez powodu, czy zapowiedź czegoś większego?
Rosyjskie matki zawsze były aktywne i właściwie to jest chyba dość uniwersalne. Tak było w latach osiemdziesiątych, tak było w latach dziewięćdziesiątych i tak jest dzisiaj. Trudno się na nich złościć. Rząd nie stosuje wobec nich pełnej siły, bo to źle wygląda. Gdy ktoś mówi, sprowadźcie mojego syna do domu, a wy go aresztujecie. Rząd powinien odpowiedzieć im w umiarkowany sposób. Coraz więcej osób dostrzega, że Rosja nie radzi sobie w wojnie na Ukrainie tak dobrze, jak chciałaby, by sądzono. To, że niemal tysiąc kilometrów kwadratowych obwodu kurskiego w Rosji jest teraz pod okupacją ukraińską, jest zdumiewające. Nawet Rosjanom trudno uwierzyć, że Rosja jest teraz okupowana.
Putin to pierwszy przywódca, którego kraj najechano od drugiej wojny światowej.
Nie była to trzydniowa wojna, na którą liczył.
Tak, to chyba prawda. Ostatnie doniesienia mówią, że północno-koreańskie wojska są w Rosji, co Koreańczycy z północy potwierdzili. Mówią, że mają prawo wysyłać swoje wojska. Putin potwierdził, że to jego sprawa, jednak gdy NATO chce wysłać wojska lub pomóc Ukrainie, to nagle też staje się rosyjską sprawą. Więc tak, co o tym sądzisz? Jak duża to eskalacja twoim zdaniem? Wydaje mi się, że tuż przed naszą rozmową NATO też to potwierdziło, co było ich pierwszym potwierdzeniem.
Pojawia się pytanie, co północno-koreańskie wojska robią w Rosji, jednak jasne jest, że wspierają rosyjskie wojsko. Jak to naprawdę jest? Niektórzy twierdzą, że są tam wysyłani jako mięso armatnie, ale się z tym nie zgadzam. Uważam, że jest bardzo mało prawdopodobne, żeby Korea Północna wysłała dziesięć tysięcy ludzi tylko po to, żeby zostali rozstrzelani i jest na to kilka powodów. Po pierwsze, Rosja w niektórych gorących rejonach traci nawet tysiąc ludzi dziennie. Wyobraźcie sobie Pokrowsk na wschodzie Ukrainy. Rosja codziennie traci około tysiąca żołnierzy. Gdyby było tam dziesięć tysięcy Koreańczyków, zniknęliby w tydzień i pół. To zła inwestycja dla wszystkich. Jest jeszcze jedna sprawa. Bardziej prawdopodobne, że przyjeżdżają udzielać wsparcia technicznego. Na przykład w przypadku systemów rakietowych, z którymi Korea Północna ma doświadczenie, albo pocisków pochodzących z Korei Północnej. Przyjeżdżają tam, by uczyć się działań wojennych, zwłaszcza teraz, gdy zaczyna się zima. Korea Północna nie uczestniczyła w wojnach od końca wojny koreańskiej, czyli od ponad siedemdziesięciu lat. Obecnie starają się zdobyć doświadczenie, by lepiej zrozumieć prawdziwą wojnę. I dlatego myślę, że o wiele bardziej prawdopodobne jest, że Koreańczycy z północy są tam, żeby pomagać w kwestiach technicznych, a nie po to, żeby być zwykłą piechotą i mięsem armatnim.
A co z Chinami po szczycie Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, Republika Południowej Afryki? Czy są niezadowolone z obecności Koreańczyków z północy w Rosji, skoro wojna się rozszerza? To zapewne negatywnie wpłynie na dostępność gospodarczą Chin.
Trudno sobie wyobrazić, żeby Chiny były zadowolone z tego, że Korea Północna postanowiła teraz bardziej zaangażować się po stronie Rosji. Jednocześnie może to dać Chinom pewną szansę.
A powód jest taki, że Chiny mogą występować jako pośrednik między Zachodem a Koreańczykami z północy i Rosjanami. Są dość wyjątkowo predysponowane do tej roli. Uważam, że warto zwrócić uwagę na działania Chin, szczególnie wobec częstych wypowiedzi o Tajwanie. Uważają, że mogą być kluczowym rozjemcą w Azji i zapewnić stabilność, której bez Chin nie da się osiągnąć. Uważam, że Chiny mają strategiczny cel, choć jeszcze go nie dostrzegamy.
Również dosłownie chwilę wcześniej. Bringer Prokszowski. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, że Rosja to państwo mafijne. Widziałem też jeden z twoich filmów, który podlinkuję u góry i na dole. Poruszasz kilka ciekawych kwestii, których nawet nie widzę na Twitterze, między innymi kopalnie węgla. To nie tylko przejmowanie ziemi, to po prostu stary, dobry imperializm.
Przez całą tę wojnę widzimy, że Rosja ma jedną rzecz, którą robi cały czas, a mianowicie zdobywanie jak największej ilości surowców naturalnych. Rosja postępuje tak samo w Afryce, ale wobec Ukrainy jest to szczególnie widoczne, zwłaszcza od rozpoczęcia inwazji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I patrzysz na to na mapie i patrzysz na mapę w tym samym czasie, gdzie znajdują się najważniejsze surowce naturalne Ukrainy. Jest na to nakładka, a powód tej nakładki jest taki, że Rosja chciała przejąć kontrolę nad surowcami naturalnymi Ukrainy i jej bazą przemysłową, mając nadzieję, że bez tego Ukraina zostanie złamana. Ale pozwoliłoby to też Rosji zdominować rynek różnymi towarami. Rosja robiła wszystko, by je przejąć i zdobyć kontrolę. Przykładem jest Purkhorst na Ukrainie, gdzie Rosja traci do tysiąca żołnierzy dziennie, próbując zdobyć to miasto. Można zapytać, czemu tak zaciekle walczą o miasto bez dużego znaczenia militarnego. Odpowiedź jest prosta. Ukraina ma największą kopalnię węgla w kraju, co jest kluczowe do produkcji stali, stanowiącej kiedyś jeden trzeci eksportu Ukrainy. Przejmując tę kopalnię, wyobraźmy sobie, że jest w rękach Rosjan. Oznacza to spadek rocznej produkcji węgla na Ukrainie z OK siedem milion ton do dwa przecinek pięć trzy milion ton. Dla porównania Rosja ma około dwanaście milionów ton metrycznych produkcji rocznie. Teraz stal to jedna z niewielu branż, na które Unia Europejska nie chciała nakładać sankcji, ponieważ Europa importuje dużo stali z Rosji. Więc jeśli Rosja sprawi, że Ukraina przestanie być konkurencyjna, jeśli Ukraina nie będzie miała dość węgla, będzie musiała go importować, co podniesie koszty stali i utrudni jej sprzedaż. Ale poprzez podzielenie rynku, poprzez upewnienie się, że Ukraina nie może konkurować, Rosja zyskuje możliwość konkurowania w Europie. I to jest właśnie cel Rosji. To kwestia ekonomii, a nie państwa rosyjskiego. Na tym zyskają rosyjscy oligarchowie. Putin chce ich zadowolić, by mieć pewność, że zostaną po jego stronie.
To również, jak sądzę, przywołuje ciekawą teorię, którą czytałem na początku wojny.
Chodziło głównie o to, że Rosja nie mogła znieść, gdy postsowieckie kraje kierowały się ku Europie. Widzieliśmy to szczególnie w Polsce, gdzie w ostatniej dekadzie wzrost gospodarczy był niewiarygodny. Jeśli Ukraina się rozwinie, Rosjanie spojrzą na granicę i zobaczą, podobnie jak za czasów sowieckich, gdy przez granicę patrzyliśmy na Niemcy zachodnie, gdzie życie było znacznie lepsze. I to jest coś, na co rosyjscy przywódcy chyba nie mogą sobie pozwolić, bo wiedzą, że każdy kraj, który zwróci się na zachód, będzie miał lepsze perspektywy gospodarcze.
Zgadzam się z tobą, Kasę. Rosja nie chce, by jej społeczeństwo wiedziało, jak lepiej żyje się tam, gdzie jej nie ma. Więc kiedy patrzysz na to i widzisz, że dawne republiki radzieckie, a konkretnie państwa bałtyckie jako przykład, wszystkie dołączyły do Unii Europejskiej. Należą do NATO, są bogate, odnoszą sukcesy, a ich mieszkańcy są coraz szczęśliwsi i żyją lepiej. Przeciętny Rosjanin nie może powiedzieć tego samego o sobie. W rzeczywistości przeciętny Europejczyk wydaje około piętnaście procent swoich dochodów na żywność. Przeciętny Rosjanin wydaje ponad pięćdziesiąt procent swoich dochodów na żywność. Przeciętny Rosjanin jest dość ubogi, a teraz, gdy warunki gospodarcze w Rosji się pogarszają, sytuacja stanie się jeszcze gorsza. Kluczowe jest, że Kreml nie ma sposobu na poprawę życia obywateli. Systemowa korupcja sprawia, że cały system Rosji jest tak zbudowany, iż nie może się zmienić. I właśnie dlatego dyktatury upadają, ponieważ po prostu nie są w stanie dostosować się do zmian. Uważam, że Rosja w przyszłości coraz trudniej utrzyma zadowolenie społeczeństwa, zwłaszcza gdy mogą spojrzeć gdzie indziej i zobaczyć, że świat naprawdę może być lepszym miejscem, jeśli nie ma się złych przywódców, tak jak to jest w Rosji.
Ale także w czasach sowieckich, a nawet teraz, jedyną rzeczą, którą Rosja przynajmniej była w stanie zaoferować swoim sojusznikom, było wsparcie militarne, broń i tego typu rzeczy. E, ostatnio może to zaszkodzić ich reputacji, szczególnie po izraelskim ataku na Iran, gdzie rosyjska obrona przeciwlotnicza podobno nie wykryła F trzydzieści pięć. To pokazuje różnicę technologiczną. Jak duży wpływ będzie to miało na reputację Rosji i na to, czy sojusznicy Rosji będą kupować ich sprzęt?
Reputacja Rosji moim zdaniem na świecie bardzo ucierpiała pod względem militarnym. W tej chwili jest już jasne, że Rosja nie jest w stanie przeprowadzić pełnoskalowej inwazji na Ukrainę. Teraz wyobraź sobie dzisiejszą Ukrainę, kraj, w którym na wolnej części terytorium mieszka około dwadzieścia pięć milionów ludzi. Rosja, mając sto czterdzieści milionów ludzi, nie potrafi dokończyć zadania, co dowodzi poważnych problemów rosyjskiej armii. Ale jeśli chodzi o technologię, to widzieliśmy wyraźnie w wojnie na Ukrainie, że zachodnia technologia jest zdecydowanie, zdecydowanie lepsza od wszystkiego, czym dysponuje Rosja. A technologia, która została przekazana takim krajom jak Iran, na przykład systemy obrony powietrznej, po prostu nie działa tak, jak Rosja obiecywała, że będzie działać. Więc myślę, że Rosji będzie coraz trudniej znaleźć nabywców na sprzęt wojskowy, który oferuje.
Rosja nie jest konkurencyjna w nowoczesnej gospodarce.
A co z tym, co izraelski atak mówi o irańskiej armii? Czy chciałbyś trochę o tym porozmawiać?
Myślę, że na tym etapie jest to bardzo jasne dla przywódców Iranu. Przesadzili ze swoimi działaniami i za długo wierzyli w propagandę, że są tak silni, że pokonają Izrael. Widzimy, że to nie jest tak proste, jak im się wydawało. Widzimy teraz, że po zniszczeniu Hezbollahu Iranowi będzie coraz trudniej wywierać taki wpływ na region, jaki miał wcześniej. To nadal ważny kraj w regionie, ale jak Rosja doznał poważnych niepowodzeń. Oba kraje już wiedzą, że ich armie nie są powodem do dumy, jak wcześniej sądziły. Pozostaje mieć nadzieję, że wkrótce Koreańczycy z północy także uwierzą.
Kolejną poważną eskalacją, jak to określam, jest to, że Rosja pomaga Huti przekazywać dane satelitarne do ataków na statki cywilne. Zastanawiam się, czy to wszystko, bo wydaje się, że już dużo wiemy o sprawach rosyjskich. Poza tym rząd nie chce reagować na doniesienia mediów. Wygląda to, jakby sytuacja z Koreą Północną już się wydarzyła i teraz Zachód miałby ostrzej zareagować.
Rosja wspiera terrorystów atakujących szlaki żeglugowe. To szkodzi zachodniej gospodarce, bo wspierają Huti i inne organizacje terrorystyczne. Rosja od dawna bez wstydu współpracuje z terrorystami. Pamiętasz? Kilka dni po atakach siódmego października w Izraelu przywódcy Hamasu udali się do Moskwy na konsultacje z rosyjskim rządem. Hezbollah jest oczywiście bardzo blisko, można powiedzieć, z rządem Iranu, a Rosja nie ma problemu, żeby z nimi współpracować. W tym przypadku Rosja prowadzi asymetryczną wojnę z Zachodem, wspierając organizacje terrorystyczne atakujące zachodnie i finansowe interesy na Bliskim Wschodzie. Celem jest zadanie bólu i wywołanie większego chaosu. Ale myślę, że ponieważ Zachód jest znacznie bardziej zaawansowany od Rosji, pod względem możliwości, Zachód będzie w stanie po pierwsze namierzyć Huti i dodatkowo pokazać ich powiązania z Moskwą.
W wojnie ostometrycznej Rosja świetnie radzi sobie z wojną informacyjną, a my na Zachodzie jedynie staramy się ich dogonić. Oni coś rozprzestrzeniają, a agencje próbują to obalić i wyjaśnić społeczeństwu, że to fałszywe i pochodzi z Rosji. Ale w tym czasie Rosja już przeszła do czegoś nowego i to rozprzestrzenia się w mediach społecznościowych. Jak duży wpływ to ma na nasze wybory i jak bardzo to pomaga Rosji?
Rosja już dawno wyciągnęła bardzo sprytny wniosek. Zrozumieli, że w walce ważne jest wybrać teren starcia, zamiast pozwolić wrogowi decydować o przebiegu wojny. Więc jeśli miałby dojść do konfliktu z NATO, zdają sobie sprawę, że wojna konwencjonalna nie wyjdzie im na dobre, ponieważ amerykańska technologia w porównaniu z rosyjską to jak dzień i noc.
Tam, gdzie mogą konkurować i chcą walczyć, to przestrzeń informacyjna. Widzimy, że Rosja wciąż używa propagandy, wpływając na wybory i podsycając napięcia etniczne oraz religijne. W Europie, Stany Zjednoczone Ameryki, Kanadzie, Afryce i Ameryce Łacińskiej jest to bardzo tanie i raczej nie grozi za to kara. Bezpośredni atak Rosji na stolicę państwa NATO spotkałby się z natychmiastową, zdecydowaną odpowiedzią militarną. Ale jeśli po prostu jesteś w stanie manipulować wyborami w innym kraju, to jest bardzo tanie. Po pierwsze, po drugie, nikt nie zacznie trzeciej wojny światowej przez coś, co stało się w internecie, więc nie zostaniesz ukarany. Nikt raczej się nimi nie zajmie, więc mogą dalej współpracować z nieuczciwymi aktorami, hakerami i propagandystami. Aby wpływać na to, co dzieje się na Zachodzie i tak naprawdę nie ponosić żadnych konsekwencji.
Również ingerencja w wybory. Myślę, że to nie dotyczy tylko Zachodu, bo jestem pewien, że widziałeś wybory w Gruzji, które właśnie się zakończyły. Wokół wyników i zwycięstwa prorosyjskiej partii, mimo innych exit poll, jest wiele kontrowersji. Jak sądzisz, co się wydarzy?
W przypadku Mołdawii i Gruzji widać, że Rosja próbowała wpłynąć na wyniki wyborów. W Gruzji rozpoczęły się protesty, a opozycja nie uznała wyników wyborów. Nawet prezydent Gruzji stwierdziła, że wybory zostały sfałszowane i obwiniła za to rosyjskich aktorów. Rosja jest niegodziwym graczem i wie, że demokracje to duża szansa. Po pierwsze, ponieważ można próbować ukraść wybory, tak jak zrobili to w Gruzji. Poza tym prowadzi to do debat, które mogą rodzić nienawiść. Ludzie zamiast rozmawiać o wyborach, zaczynają się dzielić i nienawidzić. Dla Rosji w wielu wyborach to, kto ostatecznie wygra, nie jest tak ważne jak to, jaki wpływ będzie to miało na całe społeczeństwo. Więc jeśli mogą wykorzystać wybory, żeby jeszcze bardziej podzielić społeczeństwo, tak że obywatele jednego kraju przestają czuć się zjednoczeni, to już jest zwycięstwo dla Rosji.
Czy istnieje jakakolwiek możliwość, że Rosja kiedykolwiek zdecyduje się na wojnę z NATO?
Rosja nie byłaby rozsądna, gdyby zdecydowała się na wojnę z NATO, ponieważ po prostu zdaje sobie sprawę, że nie wygrałaby takiego konfliktu. Skoro nie mogą wygrać na Ukrainie, pokonanie NATO jest nierealne. To dotyczy wojny konwencjonalnej. Czy Rosja zaatakowałaby NATO? Uważam, że już prowadzi z nim wojnę. Rosja aktywnie prowadzi wojnę przeciwko NATO i jego wpływom na świecie. Ale niestety nasi przywódcy nie chcą tego powiedzieć publicznie. Oni wiedzą, co się dzieje i widzą działania Rosji w Afryce, Ameryce Łacińskiej, Azji i na Ukrainie, ale nie chcą przyznać, że Rosja prowadzi wojnę, bo wymagałoby to stanowczej reakcji. I mają nadzieję, że jeśli będą o tym milczeć i nie będą robić z tego wielkiej sprawy, Rosja zacznie się dobrze zachowywać i nie będzie sprawiać więcej problemów. Co jest absurdalne. Ktoś taki jak Władimir Putin czuje się ośmielony tylko wtedy, gdy widzi, że czerwone linie Zachodu nic nie znaczą.
I to w rzeczywistości popchnie go do coraz bardziej agresywnych działań przeciwko Europie i Stanom Zjednoczonym, ponieważ odmówiliśmy stawienia mu czoła.
Również niedawno odbył się szczyt Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, Republika Południowej Afryki. Wiem, że to nie jest odpowiednik NATO, to raczej grupa gospodarcza, ale jakie były najważniejsze wnioski z tego, co się właśnie wydarzyło?
Rosja chce, by Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, Republika Południowej Afryki był przeciwwagą dla NATO i przypominał Unię Europejską wśród tych państw. To fakt, że nigdy się tak nie rozwinie z wielu powodów. Przede wszystkim większość krajów należących do Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, Republika Południowej Afryki prowadzi więcej handlu z Zachodem niż z innymi krajami. Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, Republika Południowej Afryki. Więc czysto ekonomicznie o wiele bardziej sensowne jest, by nie być wyłącznie związanym z innymi krajami, które również się rozwijają. Rosja liczyła też, że przekona większe kraje, jak Chiny, do rezygnacji z dolara lub działań szkodliwych dla chińskiej gospodarki. A Chiny konsekwentnie, od lat, odmawiały, ponieważ Chiny oczywiście zawsze będą działać przede wszystkim w swoim narodowym interesie. Rosja próbuje namówić kraje Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, Republika Południowej Afryki do przyłączenia się do tego ryzykownego kroku, lecz dotąd była mało skuteczna.
Dziękuję, Jasonie, za przybycie. Bardzo to doceniam i jestem pewien, że widzowie też. Osobiście gorąco polecam Twój kanał. Nauczyłem się tu nowych rzeczy, których nie ma w tradycyjnych mediach, dlatego zamieszczam link tutaj i w kartach powyżej. Gorąco polecam Wam, żebyście to sprawdzili i zasubskrybowali jego kanał.
Bardzo dziękuję, doceniam to.